Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Emil z kanału EmStarCraft. Słuchajcie, mam do was taką sprawę. Jak wiecie, był zapowiedziany już turniej EmCup 3, gdzie do wygrania byłoby 300 zł plus tam bilety na Linkin Park, o czym oficjalnie nie mówiłem, ale niestety muszę to powiedzieć, bo muszę to odwołać. Muszę to odwołać ze względu na internet, ze względu na tą sprawę, iż nie jestem w stanie zrobić relacji na LTE na tym bitrate 2,5 tysiąca, bo mój modem normalny internet pozwala, aby ten bitrate ustawić na 600, co jest śmiech na sali. Nie mogę zrobić tego w HD Ready. Nie dlatego, że nie chcę, tylko dlatego, że no niestety na Bestlanie stała się rzecz trochę niesympatyczna dla mnie. Ktoś przytulił mój modem. I no, że tak się wyrażę, modem zaginął, nie mogę go nigdzie odnaleźć. Ostatnio go widziałem na Bestlanie. No i smutna trochę sprawa, po prostu jestem o modem do LTE w plecy. Modem postaram się zamówić jakoś w połowie maja, myślę. I wtedy turniej też zrobić. No, ten modem kosztuje parę groszy, bo to jest Huawei 389, coś takiego, to jest dobrze ponad 300 zł. No i dopiero w maju będę w stanie go zamówić, więc przykro mi bardzo, relacje live w dobrej jakości na razie zostają wstrzymane niestety. Czasami będę coś tam w tej gorszej jakości robił, ale widziałem też dzisiaj, że no nie bardzo ludzie chcą oglądać to, że po prostu ilość widzów spadała też drastycznie, bo no jakoś, ja się nie dziwię, jak byliście przyzwyczajeni do tego bitrate'u 2,5 tysiąca, teraz przejście na 600 to boli oczy, sam też nie chciałbym oglądać. Więc niestety odwołuję piątkowy turniej. Przykro mi bardzo, postaramy się to, no jak modem załatwię sobie to wtedy też będziemy streamować dalej, będę się dalej tym bawił, no postaram się jeszcze załatwić jak najszybciej, no bo jak nie patrzeć, płacę rachunek za ten internet, więc ciężko, żebym płacił za coś, czego nie używam. Więc no, co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć tyle, że życzę wam szczęśliwego, długiego weekendu, że tak się wyrażę, bo takie święto polskie. Odpocznijcie się sobie trochę, bawcie się świetnie 2 maja, kiedy jest święto flagi narodowej, święto flagi naszej biało-czerwonej. Ja jak zawsze będę chciał wywiesić, jak zawsze będą się na mnie patrzeć dziwnie, wszyscy w koło, jak wychodzę wywieszać flagi. A jak nie wiecie, to kiedyś 2 maja to było święto ciecia. Dlaczego? To sobie sprawdźcie, to, o co chodziło z tym. No i co? No i tyle. Do usłyszenia, do zobaczenia. Żegnam was Emil z kanałem EmStarCraft. Cześć wszystkim.